Witaj, oto czytanie na tydzień od dwudziestego siódmego stycznia do drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. To jest czytanie kolektywne, bierz to, co z Tobą rezonuje. Najpierw zacznę od odczytu właśnie energii księżycowej, energii kolektywnej, ponieważ w tym tygodniu dwudziestego dziewiątego stycznia mamy nów księżyca, coś nowego nadchodzi. Czas nowiu to jest dobry początek na zasiewanie nasion manifestacji, na wypowiadanie marzeń, na projektowanie mm, jakichś nowych rzeczy w Twoim życiu, mm, przedsięwzięć, nowe kroki. Tutaj coś nowego może się zacząć i jako, że mamy tutaj nów w wodniku, wodnik to, to znak, którym zawiaduje planeta Uran. Uran to planeta między innymi niespodziewanych zwrotów akcji, więc tutaj w jakichś sprawach, które długo się toczą, może dla wielu z Was pojawić się właśnie taki zwrot akcji. Zwłaszcza jeśli chodzi o uwolnienie się od czegoś, kogoś, co już Ci nie służy, albo wyjście z trudnej sytuacji. I tutaj ta karta nowiu w wodniku mówi, wnieś do swojej sytuacji miłość, więc to wielu z Was też może pomóc, taka wskazówka. Wodnik to też znak, który niesie ze sobą energię rozwoju, progresu, tak? Też nowoczesności. Także tutaj to jest też taka energia, że nie patrzymy już w przeszłość, zmiany nadchodzą i trzeba dosyć sprawnie ruszyć do przodu. I tutaj jeśli pragniesz, żeby coś nowego, jakaś zmiana zamanifestowała się w Twoim życiu, to ta energia tego nowiu też mówi o tym, że to samo nie przyjdzie i możliwe, że będzie tutaj potrzebne jakieś innowacyjne, nietuzinkowe, kreatywne albo niezależne podejście do Twojej sprawy. Ta energia wzywa też do tego, żeby mieć w swoim podejściu więcej pragmatyzmu, I też wodnik, mimo że może się wydawać, że jest znakiem wody, jest znakiem powietrza, więc tutaj to jest też energia połączona z intelektem. Więc jeśli tutaj jest jakaś sprawa, która nie daje Ci spokoju albo długo się toczy, to też możliwe, że potrzebujesz nabrać do niej trochę dystansu w jakiś sposób emocjonalny, fizyczny. Tutaj bierz to, co z Tobą rezonuje i wtedy pojawi się dla Ciebie nowe rozwiązanie, bo przecież jednak mamy tutaj energię nowiu. Także tutaj takie są z nami energie kolektywne na ten tydzień. A teraz sprawdźmy, jak ta energia wpływa na koziorożca. Co tutaj przyniesie. O, jedna wyraźna energia. Pierwsza kwadra księżyca. Wszechświat Cię testuje, wszechświat testuje, czy zależy Ci na czymś i czy jesteś w stanie się o ten swój cel postarać. Także no, tak jak czułam z energii też tej karty nowiu w wodniku, to samo nie przyjdzie. To, co chcesz zamanifestować, to, co chcesz zdziałać, zrobić. I wszechświat właśnie, tak czuję, że ten test w tym, czy Ci zależy, czy się postarasz, tutaj rozwiązaniem tego egzaminu od wszechświata jest to, żeby nie poddać się, to po pierwsze, być wytrwałym i znaleźć jakieś kreatywne, innowacyjne rozwiązanie. Może też poprosić o pomoc, ponieważ wodnik to też jest taka energia, która zrzesza wiele osób wokół jednej idei. Więc też może być dla niektórych z Was takie rozwiązanie Twojej sprawy. W ten sposób może się coś nowego zacząć. Mogą owszem pojawić się jakieś tutaj ograniczenia do kreatywnego, no może nie obejścia, nie zawsze obejścia, ale do znalezienia też kreatywnej innej drogi. Tutaj wszechświat może pchać Ciebie.
Więc, a dlaczego? No bo w niedzielę dwudziestego szóstego, to jest poprzedni tydzień, ale mamy wtedy takie ustawienie Saturna i Plutona, że mogą, mogą się unaocznić, pojawić jakieś wyraźne ograniczenia i jak z pomocą właściwie przychodzi nam ta energia nowiu w wodniku. To jest taka świeża energia świeżych, kreatywnych rozwiązań też, więc tutaj to jest naprawdę pomocne dla nas. Dobrze, teraz tutaj już szykuję, wylosuję dla koziorożca numer anielski na ten tydzień, wiadomość od aniołów, a potem jeszcze będzie duży rozkład, sprawdzę, co idzie w Twoją stronę i co potrzebujesz wiedzieć. Dobrze, numer anielski dla koziorożca mamy. Hmm. sześć sześć sześć, refleksja. Tutaj to proszę się nie bać, to nie jest energia szatana żadna, w numerologii nie ma czegoś takiego, ale chodzi tutaj bardziej właśnie o to, że bezpiecznie jest dla Ciebie, żeby przeprowadzić jakąś refleksję, przemyśleć parę spraw, zrobić krok do tyłu, tak, czyli ten dystans, który nam się pojawił już, zastanów się w tym tygodniu, czy idziesz dobrą drogą, tam, gdzie jesteś teraz, a może warto by było trochę zmienić kierunek, żeby poprawić swoją sytuację. Jeżeli tutaj nie chodzi o działanie, to też może chodzić o sposób myślenia, bo refleksja, tak? Więc warto zwracać uwagę na to, w jaki sposób myślisz, jaki masz monolog wewnętrzny, bo to właśnie to kreuje Twoje życie. Jeśli masz z tym problem, wpadasz w sieć negatywnych myśli, to zapraszam Cię na moje codzienne afirmacje, które trenują Twój umysł do pozytywnego myślenia, tak że to wchodzi w nawyk. Tutaj to też będzie na pewno pomocne. Jeśli to z Tobą rezonuje, to link do takich afirmacji będzie na końcu czytania, będzie tam można przejść do tego filmu. Ale też tutaj wyraźnie właśnie słyszę taką wiadomość: przemyśl swoje działania w kreatywny sposób, a rozwiązanie się znajdzie. Dobrze, za chwilkę zapytam, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć. A jeśli to czytanie Ci się podoba, to proszę polub je, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał, będę Ci za to bardzo wdzięczna.
Jeśli chcesz zamówić u mnie czytanie prywatne albo amulet ochronny, to napisz maila, mail jest w opisie. I teraz, co idzie w stronę koziorożca w tym tygodniu? Co, uh-huh, co potrzebujesz wiedzieć? O, na pewno idzie szczęście, bo mamy tutaj kartę szczęścia, która się odwróciła. Jakoś tak czuję, żeby ją tutaj położyć. O, i nie tylko szczęście. Dobra, zaraz zobaczymy, co tutaj dalej, ale na pewno coś nowego, szczęśliwego się zaczyna. Mhm. Okej. Czyli tak, widzę tutaj, yy, zacznę od tych kart, które się odwróciły. Mamy kartę łańcucha. Łańcuch wydarzeń, yy, rozpoczyna się łańcuch wydarzeń, który mocno wpłynie na Twoje życie. No, czyli ta energia nowiu tutaj mocno pracuje, prawda? Coś nowego. Yy, Jakiś łańcuch wydarzeń, który macie uszczęśliwić a propos sytuacji jakiejś kłopotliwej, oskarżeń, albo nie wiem, przepychanki z jakąś instytucją, firmą, albo z ludźmi. Tutaj dostosuj to do siebie, bo to jest czytanie kolektywne. I tutaj, tak jak mówiłam, że dla wielu z Was, jak trochę się zatrzymacie na refleksję, to pojawi się nowa droga i właśnie to będzie ta inicjacja. To będzie inicjacja właśnie tego rozwiązania. Ten łańcuch wydarzeń się rozpocznie tym, że właśnie dostrzeżesz jakąś tutaj nową drogę do rozwiązania swojej sytuacji, cokolwiek by to nie było. Ale tutaj mamy wiadomość o tym, że to jeszcze chwilkę potrwa, zanim wszystko się rozwiąże. Jednak tak, tutaj mamy kartę larwy. To, co jest teraz, nie będzie w przyszłości takie samo. Nadchodzi zmiana, czyli tutaj wyraźnie rozpoczęcie procesu zmiany. W tym tygodniu jakaś nowa droga się pojawia, bo tutaj mamy więcej wiadomości, ale no zaraz powiem, to nie jest tylko na ten tydzień, bo ten tydzień jest ważny i to, co się rozpoczyna w tym tygodniu, rozpoczyna wiele zmian, nową drogę dla Ciebie, koziorożcu. Ale i, i tak, dlaczego jeszcze trzeba będzie poczekać? Bo tutaj mamy kartę żółwia. Powoli do przodu, więc to raczej będzie załatwienie sprawy takim Taktyką małych kroków, tak? Może nie tyle co powolnych, no ale to wszystko będzie się toczyło w swoim jakby tempie i nie ma co tego przyspieszać, bo no tak, tak tutaj to wszechświat rozplanował, tak to ma być, ale jednocześnie mamy tutaj wskazówki takie, że na pewno jesteś na dobrej drodze do rozwiązania tego problemu, do rozwiązania Twojej sytuacji i tutaj ten nowy sposób, nowa droga to jest właśnie to i, i odkrywasz to w tym tygodniu. To jest bardzo ważne. Dzięki temu, że to odkrywasz, też czujesz i już wiesz, że najtrudniejszy moment tej sytuacji jest za tobą, czyli właśnie tutaj dowiadujesz się o jakimś rozwiązaniu, jakiś proces rusza, yy, czy już dostajesz zatwierdzenie na, na coś i, i możesz zacząć, nie wiem, zaczynać sw-, swój biznes, yy, cokolwiek to jest, yy, czytanie kolektywne, tak? Yy, co jeszcze Ci pomoże tutaj? Ktoś, yy, ktoś Cię natchnie do tego pomysłu, do tego kreatywnego podejścia, yy, konstruktywną krytyką, bo mamy kartę filiżanki, która mówi: powinieneś, powinnaś zaakceptować konstruktywną krytykę, więc może jakaś kawka, herbatka z kimś, jakaś rozmowa, ktoś tak szczerze ci coś powie, nie, nie żeby cię skrzywdzić, ale bo coś tutaj e, widzi <laughs> do powiedzenia i to też ci bardzo pomoże. Tutaj mamy kartę, która mówi o tym, że w tym procesie zakończenia tej sprawy, który teraz się zaczyna, tak, nowy początek w jakiejś sprawie, która potrzebuje zakończenia, zmiany, tak, Wszechświat zaopiekuje się tobą w trakcie całego tego procesu. Czyli na przykład, to jest tylko przykład, tak, ktoś chce zmienić pracę, ale wie, że pomiędzy może będzie jakaś, jakiś czas takiej przerwy, Wszechświat się tobą zaopiekuje, nawet bez pracy, jakby tutaj będą środki, wszystko będzie ok. Ten proces zakończania tej sprawy, który rozpoczyna się w tym tygodniu, zakończy się dla Was tutaj w maju, w okolicach wiosennych, albo za pięć tygodni, pięć miesięcy. No w skrajnych przypadkach pięć lat, ale jeżeli to ma być jakaś zawiła sprawa sądowa i zaczyna się teraz. Eee, także, no bo tutaj mamy jeszcze retrogradację Marsa, więc to mogą być spowolnienia. Eee, ale tak jak mówię, dla większości z Was wiosna, maj, pięć tygodni, pięć miesięcy. Eee, tutaj to jest sprawa eee, z kimś albo z jakąś instytucją, z, z jakimiś okolicznościami, nie wiem dlaczego też tak widzę. No ale to może być jakiś proces administracyjny też, bo tak, mamy tutaj osobę agresywną, dlatego to tak trwa, bo ktoś tutaj agresywnie się zachowuje w jakiś sposób, też nie fair, widzę. I w tej sprawie trzeba tutaj teraz, w tym tygodniu jeszcze, może to tutaj dodam, bo jakoś ta karta mi się schowała, w tym tygodniu trzeba wrócić do podstaw, tak? I tutaj też dokumentowych, czy sobie coś rozpisać, yy, rozplanować, tak? Yy, tutaj coś trzeba zrobić, żeby mieć ten plan, bo ta osoba, yy, czy te osoby, czy ta instytucja jeszcze tutaj będą próbowały do wiosny yy, coś nam utrudniać, spowalniać, yy, więc yy, dobrze jest mieć plan i teraz zacząć właśnie ten plan. Nów to też jest ba- bardzo dobry czas na mm, planowanie, na rozpisywanie wszelkich rzeczy, więc to też się dla Ciebie pokazuje. Te zmiany, które zaczynają się w tym tygodniu, ten łańcuch wydarzeń, nie tylko przynoszą szczęście, ale też wielkie szczęście, yy, bo mamy kartę wielkiego szczęścia, ale to y, raczej tutaj, y, tak, maj, te okolice, y, wiosna, pięć tygodni, pięć miesięcy. Jest też karta namiętności, więc tutaj dla wielu z Was może rozpocząć się w tym tygodniu jakaś znajomość, relacja, która będzie się rozwijać do wiosny, do maja. Tutaj będzie jakiś kulminacyjny punkt tej relacji, więc to może być nowa miłość albo poznanie osoby, z którą jakiś projekt rozpoczniesz, tak, bo tu namiętność, pasja, wodnik, zrzeszanie ludzi wokół jednego celu, więc też to może być coś takiego. Kochany Koziorożcu, zapraszam Cię na moje afirmacje, codzienne afirmacje, które powtarzane systematycznie pomagają przeprogramować umysł na pozytywne myślenie. Jeśli Cię to interesuje, ten film pojawia się na ekranie, tak jak Twoje czytanie na luty dwa tysiące dwudziesty piąty. Żeby przejść do jednego z filmów, kliknij w miniaturkę. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.